W dzisiejszym bonusowym, witajcie moi kochani w dzisiejszym bonusowym odcinku. Jak widzicie, mam tu koszyczek z pewnymi bardzo ładnymi kwiatami, o których pewnie już <laughs> wspominałam kilka razy. Ktoś z Was je kojarzy, bo mam je na włosach na profilowym. Są to czerwie. I właśnie dzisiaj jest Belatian, czyli święto kwiatów. No a ja, jako Mirroranka, obchodzę tygodniowe święto, które zwie się czerwiobraniem. Z reguły ilość tych kwiatów w koszyczku jest dużo większa, ale w tym roku z powodu okropnej pogody i, no cóż, jakby to ładnie uznać, po prostu zimy dosyć długiej, no nie było takiej opcji i niestety kwiatów jest mniej. Wiele z nich nie zdołało jeszcze zakwitnąć, ale już zebrałam ich parę. Dobra. Dzisiaj mam zamiar troszeczkę opowiedzieć o tym święcie, więc nie będzie taki do końca vlog, kto wie. Ale najpierw chcę zrobić z tym kwiatem to, co zawsze się robi. Czyli tu mam kamienie, na których będę mała jagodami, nie wiem, czy je widać, żywopłotu. Pierwsze imię, tyle mojego magicznego imienia i zostawię to pod świętym drzewkiem. Potem pójdziemy obmyć te roślinki w wodzie, złożyć dar rzece i wtedy opowiem Wam trochę więcej o tych kwiatach i w ogóle o tym święcie, bo akurat jest to coś, co naprawdę uwielbiam, to też moje kwiaty mają przepiękną fiołkową barwę. A więc wrócę do was za chwilkę. Jestem przed wejściem do gaiku i będę właśnie szykować kamienie, które będą symbolizować, od kogo jest ten dar. Jeden jest dla tego drzewa, a drugi dla rzeki. Będziemy oczyszczać rośliny i tu są jagody. Więc nie wiem, czy jedną ręką mi to wyjdzie. Pewnie nie. A kamery w telefonie da się odwrócić, więc cóż, widzimy się za chwilę, jak to będzie już gotowe. Okej, już jestem. I jak zawsze z mi nie wyszło. Tu jest trzy i tu jest trzy. Oczywiście paskudne są te trzy. Widzimy się za chwilę po rytuale pierwszym, kiedy już złożę kamyk i pierwsze kwiaty. Niestety nie będzie tego tak jak zwykle. Normalnie to byłby pęk kwiatu, który bym normalnie składała, a teraz to będzie zaledwie parę, bo no niestety pogoda w tym roku nam nie dopisała. Więc widzimy się za chwilkę. Dobra, ja już jestem po darowaniu. Kwiaty i kamyczek, a tu jest <laughs> przespaniałe święte drzewko. Już mu dzisiaj składałam jedne dary, bo można nawet widać te płatki róży, mam nadzieję. Bo nie byłam przekonana, czy dzisiaj odbędzie się czerwiobranie.
Jednak po usłyszeniu tego, że niestety będą koszone kwiaty pod okolicami mojego domu, czy tam, gdzie jest ich najwięcej, no cóż, skończyło się na tym, że trzeba będzie przyspieszyć, więc niestety tak mało ich dalej tutaj będzie dane. Jednak teraz musimy przejść spory kawałek nad rzekę, by je obmyć. Mam nadzieję, że obmycie kwiatów uda mi się nagrać. Oficjalnie planowałam, żeby ktoś tu mi pomagał w nagrywaniu. No niestety nie wyszło. Mam też nadzieję, że uda mi się potem dość dobrze opowiedzieć o tych roślinach. W ogóle o tym święcie może tak. I witam się z wami ponownie. Będziemy schodzić tą szkarpą, tam jest strumyk. Wiem, że on jest niestety <clears throat> niezbyt idealnym stanie, ale to jest jedyna dzika rzeczka, jaka jest w okolicy. No i też postaram się znaleźć taki najbardziej czysty fragment. Taki, żeby, no przed tymi problemami się znajdują, ale no cóż powiedzieć, jest to rzeczka blisko domostw, więc z tym jest problem. Więc widzimy się na dole i zaczniemy mówić o roślinach. Okej, jesteśmy. Tu jest opona, ale o tym mówiłam jako problemie. Tutaj będziemy myć, bo tam jest najczyściej. I jest tam deska, na której właśnie się te kwiaty myje. Więc ja już jestem z wami i zacznę sobie opowiadać. A więc tak. Pewnie zastanawiacie się, o co chodzi z czerwiami, bo oczywiście jest to takie zwyczajowe określenie na robaki, na larwy. I ja sobie z tego zdaję sprawę. Dobra, zaczynamy myć. Ale chodzi tutaj o to, że te kwiaty rosną głównie na przełomie maja i czerwca z reguły. Albo tak raczej było w dawnych czasach. Teraz kwitną właśnie na przełomie maja i kwietnia, czyli właśnie na nasz Belatian. Belatian to sabat kwiatów. Pewnie co niektórzy wiedzą. Dobra, teraz musimy wstać i wziąć kamyk. Dobra, teraz wchodzimy na górę i tam będzie wejście, gdzie składamy żertwę dar. A więc tak. Belatian jest właśnie sabatem kwiatów. A o co chodzi z czerwiobraniem? Cóż, czerwiobranie to jest, powiedzmy, coś takiego typowego bardziej dla moich okolic. Owe fioletowe kwiaty są tu zbierane od dosyć dawna. W sumie mogę nawet powiedzieć, że tylko dla mojej wsi. Takiego bardzo tutejszego, bardzo takiego, nie wiem, jak to ładnie określić. O, to jest kamień z zeszłego roku. I kwiaty. Trochę kwiatów. Teraz właśnie dokładać. Wybacz, rzeczko, że tak mało, ale no, niestety więcej nie mogę dać, bo nie będzie. Spróbuję gdzieś tutaj siąść, tak żeby, wiele mówiłem, żeby się nie rozłączył telefon i nie nagrywanie, nie mogę sobie pozwolić na odwrócenie Kamerę, więc kładę to w tym momencie tak. I modlę się, żeby ani się to nie wyłączyło, ani nic z tych rzeczy, więc sorry za ten palec w kadrze, ale dobra. A więc czerwie to są właśnie takie kwiaty, które oryginalnie prawdopodobnie, to znaczy nazywają się żywcami błotnymi. Nazwa wzięła się od tego, że one rosną bardziej w takich terenach bagnistych, bagna i tego typu sprawy. Z mojej obserwacji lubią rosnąć na bardzo jasnych terenach, na terenach bardzo nagrzanych słonecznie, w okolicy jakichś opuszczonych domów czy szkarp. I to jest głównie miejsce, gdzie można te cudne kwiaty znaleźć. Jak wyglądają obchody czerwiobrania? Okej, jest to tygodniowe święto, którego pierwszego jakby dnia, czyli tego dzisiejszego akurat piątek, czyli Balatian. Chociaż obchody tego święta są dość mocno uwarunkowane od tego, jak te kwiaty kwitną, no nie okłamujmy się. Dlatego też myślałam, że to święto się nam przesunie długo, dużo wcześniej, ale czasem jest troszeczkę przed Balatianem, ale wracając. Więc zbieramy te kwiaty, zostawiamy je dla rzeki, tak jak widzieliście, i dla świętego drzewa, jeżeli mamy właśnie to, świętego drzewa, drzewa dla duszków leśnych. No i tak. Jak już pewnie zauważyliście po zdjęciu profilowym, te kwiaty wplata się we włosy. I właśnie to się robi. Część kwiatów z koszyka wplata się właśnie we włosy. Ja tegorocznie nie mam za bardzo jak tego zrobić, bo no jestem sama, ale coś tam pokombinuję. No i te kwiaty właśnie się wplatuje we włosy. Przepraszam, że teraz tak ruszam, ale nie jestem pewna, czy nadal się nagrywa, więc muszę sprawdzić. Okej, działa. Przepraszam za to, ale naprawdę się martwię, że to mi się wywali. Okej. I wplata się we włosy. Potem po wpleceniu się we włosy kładzie się właśnie ten koszyczek i wokół tego koszyczka się tańczy. Normalnie te kosze są dużo, dużo większe. Z 2-3 razy większe niż to, co mam teraz, ale jak mówię, kwiaty w tym roku obrodziły naprawdę kiepsko. A nawet jeżeli na niektórych polanach jest ich dużo, to z powodu większego zacienienia jeszcze nie rozkwitły, więc no niestety nie ma tak dobrze. Kwiaty nie są tak fajne do zbierania. Więc właśnie po tym całym tańczeniu większość tych kwiatów się właśnie zasusza, poza tymi we włosami. I są to kwiaty, którymi ja głównie okadzam. I z reguły właśnie też używam je w różnych rytuałach, w różnych darowiznach. I one są takimi roślinami, które najczęściej korzystam po prostu z nich w mojej praktyce magicznej. Nie wiem, czy rosną w innych rejonach Polski, ale z reguły da się je zauważyć, ale jest ich mało. Po takim głównym tygodniu zbiorów ilość tych kwiatów naprawdę drastycznie maleje. I to jest coś takie dosyć ciekawe. Słyszałam od znajomych, że niektóre osoby robią inną wersję tego święta. Na przykład z takimi fiołkami podłużnymi, albo Na przykład z chabrami, ale to chabry kwitną dużo później, więc też nie jak to by na przykład miało wyglądać. Ale no właśnie czerwiobranie z tymi kwiatami. Chodzi o czerwie, to oficjalnie jest coś takiego jak chrzest czerwiowy, czyli ala inicjacja. Było to coś, co przeprowadza osoba najwyższa z grupy, ale nie jest to takie mocne przywiązanie do jakiegoś kowenu czy coś, tylko po prostu do tego, że jakby praktykujesz magię lasu, praktykujesz też często magię luster i właśnie tak, podczas takiego czerwiobrania taką jakby poduszeczkę z tych kwiatów kładzie się pod głową osoby. Mamy medytację, oczywiście krąg ochronny, przywoływanie żywiołów, poproszenie o towarzystwo duszków leśnych, oczywiście potem podziękowanie, medytacja to jest dosyć skomplikowany i dosyć długi rytuał, ale nie będę wam go więc omawiać. Jednak chciałam wam wspomnieć, że jest coś takiego. I czy to jest inicjacja, czy nie, to pozostawiam do oceny innym, ale zmieniam pozycję. Z reguły jest właśnie to coś takiego dla mnie dosyć podstawowego, właśnie te kwiaty, może tak to ujmijmy. Jeśli na żywca ten temat jest dla mnie dosyć ważny i jest dosyć prosty, to jednak można się troszeczkę pokręcić przy nim. No dobra. Dlaczego akurat te kwiaty? No poza tym, że właśnie mają bardzo ciekawy termin kwitnięcia, to także ich kolor. Jak widzicie, te kwiaty są właśnie fioletowe, fiołkowe. I właśnie ten taki ładny, fiołkowy kolorek. Jak większość osób powinno się kojarzyć, fiolet to jest właśnie kolor czarownic, kolor misterium, kolor <clears throat> tajemnicy, kolor magii również. I właśnie to, dlatego te kwiaty są takie popularne, zostały wybrane i są takie dosyć popularne w tych moich rejonach również. Może wam opowiem taką anegdotkę, kiedy kilka lat temu odbywało się czerwiobranie i byliśmy na WF-ie, byłam wtedy dosyć młodą osobą, nie pamiętam, ile dokładnie miałam lat, ale pamiętam, że po prostu WF w mojej wsi. No i były te kwiaty. No i chłopcy sobie grali, zaś nauczycielka pozwoliła nam, że skoro jest czerwiobranie, to pozbierajmy cię sobie kwiaty, pozbierajcie je. I razem ze znajomymi, koleżankami tam jedna dziewczyna była inicjowana, w cudzysłowie, że czerwiowy nie jest dla mnie tym samym co inicjacja, bo za bardzo nie jest do żadnej pracy z jakimś kolejnym bytem, ani cokolwiek, po prostu jest takim jakby zaproszeniem do działań magicznych, jakby to tak nazwane ładniej. To właśnie <clears throat> zbierałyśmy te kwiaty i potem wplatałyśmy całej klasie we włosy. I to jest bardzo takie, moim zdaniem, urocze właśnie w tych kwiatach. I w całej praktyce właśnie to, że jest to właśnie takie radosne święto, pełne tańca, pełne śpiewania, bo też podczas tego święta się śpiewa.
A właśnie śpiewy odbywają się z reguły podczas, jeżeli tak, podczas reszty święta, po głównych zbiorach odbywają się różne śpiewy, różne rytuały na pomyślność, różne rytuały związane z przyrodą. <laughs> Tak to tutaj właśnie włożyłam kwiaty, pewnie za chwilę wylecą, ale co tam. I one z grubsza, to właśnie takie typowo wesołe, typowo wiosenne, typowo współpracy z duszkami leśnymi, takimiś ognikami i tego typu rzeczy, bo ono właśnie ma taką miłą aurę. I w ogóle taka ciekawostka, że właśnie te kwiaty miały przynosić szczęście. Przynajmniej tak słyszałam od pewnej starowinki z mojej wsi, że jeżeli da się pannie młodej bukiet właśnie z czerwi, to będzie ona miała tak jakby taką opiekę. Ja osobiście dość dużo tych kwiatów używam również do czarnej magii, bo one mają taką ni to neutralną, ni to mroczną energię. Po prostu są. I mają związek. Trzeba sobie wolę nawet wiedzieć, jak te kwiaty tutaj wyglądają. I są one po prostu, wiem, użyłam dzisiaj strasznie dużo słowa po prostu. To jest okropnie kiczowate i powinnam się tego wyzbyć, ale w tym przypadku, kiedy ja nie mam skryptu, to jest źle. To jest po prostu bardzo źle. No cóż, wydaje mi się, że powiedziałam chyba wszystko, co chciałam o tych kwiatach. O tym święcie. Zachęcam was do tego, że jeżeli macie w okolicy, to żebyście je sobie pozbierali. Też potańczyli wokół tego koszyka. O, właśnie. Teraz wiem, o czym zapomniałam. Jeżeli idzie się właśnie na poszukiwanie jakichś kości, czaszek i tego, czyli chcemy poprosić o pomoc leszego, to właśnie te cudeńka, które właśnie wypadają mi z włosów, właśnie jemu się sypie i on jest wtedy najbardziej przychylny. Oczywiście wspominałam, mam nadzieję, że wspominałam na filmie o leszym. Inne kwiaty również wchodzą w grę, ale te kwiaty właśnie, zwłaszcza w tym okresie, są jego, powiedzmy, ulubionymi. Dobra. Ja już będę niestety kończyć, bo muszę pójść zasuszyć kwiaty, osuszyć je. Przygotować także ołtarzyk belatianowy właśnie na bazie tych cudeniek. No więc my się już będziemy żegnać. Mam nadzieję, że film dojdzie jeszcze dzisiaj, czyli w piątek, czyli w Belatian. Oczywiście życzę wam wszystkiego wesołego Belatianu, wesołego czerwiobrania, czy jakie tam święto obchodzicie z okazji kwiatów. Święta kwiatów. I <laughs> no po prostu bajo. O, ostatni rzut na koszyk. I życzę wam miłego, wesołego dnia. Mam nadzieję, że powiedziałam to w miarę sensownie, w miarę zrozumiale, że nie było jakichś przerw, że kadr był chociaż odrobinę dobry i że nie było jakichś dużych problemów, że zrozumieliście, co chcę wam przekazać, ale no akurat, jeżeli chodzi o te kwiaty, to to jest prosty temat, a proste tematy są najgorsze, jak wszyscy wiedzą. Więc bajo!